Anonus, level 19. Bądź załamany po próbie wyrwania lożki. Przychodzą do ciebie Kanaplus i Rotawirus. Te, Anonus, chodźmy na wino, poprawi ci się humorus. Ale ci fakcik fresk, przyjacielu. Piję sobie. Heleni grają na harfie, fajnie jest. Nagle podbija jakiś stary, siwy, brodaty dziad. Chcecie kupić coś, <laughs> hehe, potężnego? Pokaż mi swoje towary. Za 5 sestercji kupujecie amforkę podejrzanego płynu. Nuc est bibindum. Wieczorem wychodzicie z tawerny. Werna, czym się chodzi. Konkurs śpiewania na forum. Wbijasz na scenę i dajesz koncert. Konaplus i Rotawirus ledwie cię ściągają. Idziecie dalej. Posąg cesarza. Padnij na kolana i zaintonuj pieśń dziękczynną. Ziomki ledwo cię odciągają. Przychodzicie koło amfiteatru Flawiuszy. Występuje jakieś kółko rybackie gwiżdżąc. Wznosi okrzyki zachwytu. Dostanie w łeb od Konaplusa. Idźcie dalej, chce ci się srać. Wejdź do kibla i zwal kupla. Fajny kibel, podgrzewany, okrągły. Nagle lożka 9 na 10 uśmiecha się do ciebie. Hej mała, jesteś może z Partów? Nie, a co? Bo przebiłaś mi serce jak strzała, hehe. Oho, hi, hi, hi. 5 minut później ruchacie się jak oszaleli. Skończ patrz, jak przerażone ziomki każą ci spierdalać. Nagle dostajesz czym ciężkim w łeb. Budzisz się 2 dni później. Łeb napierdala jak słonie Hannibal legiony pod Kananami. Bądź w pierdlu w Ostii. Parter Famile przychodzi z miną Wecygetoryska przegrywającego wojnę galijską. Anonus, coś ty odjebał. Zapłać 10 nubijek kaucji. Pod pierdlem stoją Kanaplus i Rotawirus. Chłopaki, co ja takiego zrobiłem? Co się okazało? Wyłeś na forum uwolnić Pompencjusza! Pod posągiem Oktawiana śpiewałeś Pontifex Maximus gwałcił małe dzieci! Krzyczałeś krzyżowym chrześcijanom Kto nie klaszcze, ten z Germanii! Nasrałeś do świętego ognia w świątyni Westy i wyruchałeś Westalkę. Trojan Face. Wróć załamany do domusu, wyruchaj gala ekstra. Centrum Cenesso Tahagiem delem esse.